Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Oliver Corner dla MMA.pl, a ze mną Don Kasjo.
Ej, Julka, to ja wpadnę do ciebie. No tak, bo ja mam i tak czekam na pociąg.
No dobra, to wpadnę. Pociąg do Iławy?
Nie, do Gdańska. Bo ja prawka nie mam, to jeżdżę pociągiem.
Okej, dobrze. To ja cię odwiozę.
Do Gdańska jedziesz?
No nie jadę. <laughs> Dobra, zacznijmy od tego, co najważniejsze. Chronologicznie twoja odpowiedź na film Boxdela. Dużo komentarzy czytałem, są i pozytywne, i negatywne. Myślisz, że to jest wyjaśnienie raz na zawsze Boxdela, czy on jeszcze będzie próbował zamawiać studio PR-owców i znowu odpowiadać?
Wydaje mi się, że to dla niego tyle stresu było, że fajnie mu się w miarę złożyło, że tam zrobił ten filmik. Ja zbyt pochopnie trochę podszedłem do tego, zbyt nadgorliwie, ale ogólnie już potem jakby teraz w wywiadach wszystko wyjaśniłem, jak to powinno wyglądać. No i jest spoko. Wydaje mi się, że zbyt duży stres dla niego to był. Wiesz, uczenie się scenariusza, tutaj dubel, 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 dubel. Wiesz, tego Coco Chanel musiał się nażreć, pewnie cały czas jadł, żeby w ogóle jakoś funkcjonować. Wydaje mi się, że kilka dni mu to zajęło, ale spoko, no.
Dobrze. Kolejny temat. Ostatnio byłeś obecny na walce Pawła Jóźwiaka z Najmanem. Nie wiem, czy byłeś w narożniku, czy tylko po prostu obok kibicowałeś tam?
W narożniku byłem.
W narożniku byłeś. Okej. Czy ty wiedziałeś, że tak będzie wyglądał ten przebieg walki, że Najman tak szybko się podda, że nie będzie żadnej, nie wiem, nie dojdzie to do drugiej rundy, nie będzie wymiany, nie będzie samej walki?
Nie, pomimo, że jest wielką pizdą, to jednak przygotowywaliśmy się, przynajmniej ja mentalnie bardziej przygotowywałem, bo tak to z Pawłowi tydzień w Zakopanem pomogłem w przygotowaniach. To mentalnie go przygotowywałem na cięższy bój, ale mówiłem mu, tylko pamiętaj, Paweł, to jest największa pizda. Jak raz dostanie, on się kurwa położy. I cały czas mu to wbijałem, ale wiesz, podwójna garda, trzymasz i jak coś to pizda.
Mhm.
Ale liczyłem na większy bój, a to jest zwykła pizda, naprawdę.
Mhm. No właśnie też nie było wiadomo, jak Paweł do tego podejdzie, no bo to jego debiut jednak i wiadomo, mógł go zjeść stres, nie wiadomo było, ale no wyszedł debiut naprawdę bardzo fajny, ale czy myślisz, że ten cios naprawdę tam wszedł jakiś podbródkowy, czy jednak Najman się podłożył?
Znaczy, no niby tu dostał. Ja jak widziałem na zwolnionym tempie, dochodzą te ciosy, tylko czy one były tak mocne, żeby, wiesz, tak oddać od razu, kurwa się poddać, nie wiem.
Powalić. Mhm.
Dla mnie jest pizdą, naprawdę.
Okej.
Już poświęciłem i tak mu sporo czasu, uważam, no ale wtedy tam byłem, no to jeszcze jakoś też była we mnie frustracja, że jest taką pizdą, że nie dał Pawłowi się, wiesz, cięższych warunków, nie?
Mhm. Mhm.
Do wygrania. I tak byłem przekonany, że Paweł wygra, bo to jest zwykła pizda ten Eltost, ale Ale liczyłem na trochę cięższy bój.
Mhm. Ostatnie pytanie w tym temacie. Teraz potencjalnie ludzie plotkują na temat potencjalnej właśnie walki Marcina Najmana z panem Jackiem Murańskim. Pan Jacek za dużo nie pokazuje, dużo przyjmuje, pokazuje, że ma twardą głowę. Najman za to zbyt dużo nie przyjmuje, no ale niby gdzieś ta technika, te lata praktyki są. Jakbyś miał teraz typować, kogo byś tutaj wytypował w tej walce?
Znaczy, no po tym, co zaprezentował Jacek Murański na pewno, znaczy nawet nie po tym, co zaprezentował. Wiemy od lat, że to jest wielka pizda, szczoch do szczania, po prostu Eltost. A po tym, co zaprezentował teraz, żadna federacja nie powinna mu dać szansy, bo tak jak kiedyś wszyscy lubili się śmiać i tak włączali, wykupowali te pay-per-view po to, żeby zobaczyć, jak inaczej dostaje Eltos w pizdę.
Mhm. Mhm. Mhm.
A teraz to, co zaprezentował, no to już się, wiesz, to już nawet nie jest z czego się śmiać, nie?
Mhm.
To już jest szkoda wydawać na tą kurwę pieniędzy, nie? Więc żadna federacja nie powinna dać szansy temu zjebowi.
Właśnie mówisz tutaj, że już federacje nie powinny dawać szans Marcinowi, ale ja oglądając pay-per-view, widząc jak Marcin wychodzi, wszyscy wstali z miejsc i jednak grzeje dalej publiczność te nazwisko Marcina Najmana.
No, grzało do tej walki, wydaje mi się.
Okej, myślisz, że to już jest definitywnie...
Znaczy grzało, ale wszyscy buczeli, kurwa, no.
No tak, ale tak jakby daleko on...
No tak. No ale to mówię, no do tej walki, bo to, co zaprezentował, to wiesz, no ja jakby byłem świadomy, że jeszcze ludzie chcą się śmiać. Ja też chciałem się pośmiać, ale kurwa to, co zaprezentował, to jest żenada, więc wiesz, Paweł był bardzo dobry, dobrze przygotowany, byłem przekonany, że wygra, ale kurwa, no nie sądziłem, że aż tak łatwo.
Okej. Ale on już nawet kiedyś ciebie kopnął i nawet to go nie zmiotło z tej sceny. Myślisz, że to teraz już to będzie ten definitywny koniec?
No i tam sobie, wiesz, wymówkę jakąś dał, była kontrowersja, no on wiedział, że tam właśnie by był zdeklasowany i no nikt nie chciałby zobaczyć jego walki, bo a tu, wiesz, szybko właśnie doprowadził do dyskwalifikacji i zostawił w głowach ludzi, że ej, kurwa, może, serio, coś on potrafi. On nic nie potrafi, to jest zjeb.
Mhm. No i wracamy do Prime MMA Show. Jest dzisiaj garnitur sygnowany specjalnie na zamówienie robiony. Bardzo dobrze to wygląda.
Do Modynysa, pani Grażynka, pozdrawiam. Tak.
Ale nakrycia głowy na konferencji nie było.
No nie było, bo to robiliśmy teraz już zdjęcia pod stronę w Freak Talent Show.
Okej.
Otwieramy nowy pomysł innowacyjny, gdzie będziemy dawali szansę wszystkim. Bo bardzo dużo ludzi do mnie pisze i pomyślałem, że jest miejsce na charyzmatycznych ludzi, oni będą zaangażowani, a nie tak jak wkurza mnie, że niektórzy dostają dużo pieniędzy za walki, a siedzą jak pizdy, wiesz, Myślą, że już, nie wiem, wszystko zrobili, że wystarczy, że będą siedzieć, to już będzie ciekawość tej walki, że ludzie będą ciekawi, nie?
Fajny pomysł. Mhm. Mhm. A czy to jest też pokłosie tego, że Prime i High League Fame chcą zbanować zawodników, żebyście nie mogli się z nimi wymieniać, czy już wcześniej myśleliście o tym, żeby dawać szansę młodym, nowym?
Wcześniej o tym myślałem, ale to teraz spotęgowało, że tak zrobili, to spotęgowało to, żeby jeszcze mocniej z tym ruszyć od razu tym pomysłem.
Mhm.
No i wydaje mi się, że znajdę ciekawe persony i nie będą musiały osoby cały czas te same walczyć, wiesz, koło, bo oni się sami wystrzelają, bo u nich co?
Okej. Mhm. Te same. Mhm.
Między sobą będą się bili cały czas?
No wiem, że tam jest podobno dużo zawodników już podpisanych, którzy nawet nie wiedzą, czy będą walczyć i są po prostu tak zablokowani.
No jest bardzo dużo zablokowanych, więc tu jak straszą, o nie boicie się, że nie przejdą do was? No co, zablokują ich kontraktem, teraz niech zawodnicy uważają, co podpisują, bo tak jak wiemy, kurwa, wielu tam zawodników jest podpisanych i leżą, siedzą i są zablokowani, kurwa.
Mhm.
To tak samo jak, wiesz, Rata i Maluba.
Mówi się o tych...
Maluba też miała z High League podpisany i ani razu nie wystąpiła.
Mhm.
I dopiero u nas. Rataj też ma do tej pory aktywny, a wystąpił u nas, bo nie mają, kurwa, pomysłów. A Rap czemu się prosił o walkę u nas? Też, bo kurwa nie mają na niego pomysłu, a jest zablokowany kontraktem. Czemu Kutafonix się prosił o walkę? Bo jest zablokowany kontraktem, a kurwa nie ma pieniędzy i się prosi o kurwa pieniądze. Więc...
No ale mówi się o tym, że zawodnicy są poblokowani, a jednak dzisiaj była tutaj Zusje, był Popek i Popek też był straszony, że jak wystąpi na Prime, to jest skreślone, a jednak tutaj jest i będzie walczył.
No bo wie, że tutaj my doceniamy zawodników i nie dość, że są najlepsze garze, już nie od dziś wiadomo. Wcześniej próbowali z nami tutaj się dogadać i my myśleliśmy, że to jest szczere, a oni chcieli się dogadać po to, żebyśmy my takich garzy nie proponowali zawodnikom za ich pracę.
Mhm. Mhm. Okej.
Bo wiesz, Fame i Hulk chciał obniżać te garze, a my płacimy solidnie, proporcjonalnie do wykonywanej pracy, zasięgów oczywiście i zainteresowania osoby.
Mhm. Mhm. Nie żałujesz, że zostawiliście nie kamerzystę, tylko Bagietę z kimś takim jak kamerzysta? Kamerzysta ci był trochę wycofany, nie chciał dymić i Bagieta przez to też nie mógł pokazać tego swojego, z tej swojej najlepszej wersji.
Nie, tu akurat bardzo mi zależało na tej walce, bo jest super persona, bardzo lubiana przez ludzi, widzów i tu kontrast, a chcemy dla ludzi tworzyć.
I kontra.
No i ludzie domagali się takiego zestawienia, a nie, że kurwa kamerzysta powie, że on chce dbać o wizerunek i lasika pazika, kurwa.
Okej.
Wiesz, mówi, że tylko z tych, co mu proponowałem, to się zgodzi tylko na lasika pazika.
A czemu kamerzysta jest taki wycofany? Bo nawet jak przeprowadzić z nim wywiady, to on jest taki spokojny, po wygranej z Lasikiem nie chciał się cieszyć, jest jakiś taki skryty.
Nie wiem, może coś się dzieje u niego w głowie, albo się wystraszył bagiety, nie wiem, no może No patrząc na Kruszwila i Lasika, kurwa, no to wiesz, Bagieta to jest solidny rywal, nie?
Mhm. Mhm.
I może się obawia, dochodzi do niego, a tutaj może chuj wie, jakie on miał z tym Lasikiem też relacje. Bo Kruszwila to jestem przekonany, że to był jego paść i mu powiedział, kiedy ma... No chociaż 15 sekund by się położył, chyba nie, ale no i tak dziwnie to wyglądało, jednak od razu potem zaczęli nagrywać, więc to było zaplanowane.
Mhm.
Trochę nas w chuja zrobili, ale no spoko, uczymy się na błędach.
Mhm. A skąd pomysł, żeby zostawić Zusię z Esmeraldą Godlewską? Zusia bardzo dobrze się pokazywała w swoich starciach, jednak Esmeralda wraca dopiero, widać, że nie była w treningu. Mi na wywiadzie powiedziała, że ona na swoich walkach nawet nie wiedziała gardy trzymać.
No, a teraz zapierdala, codziennie prawie pisze, że jest tu na treningu. Chciała nawet, żebym ja to kontrolował, ale pomyślałem, że nie, bo to bez sensu, bo jak zauważę, że tobie nie zależy, to mi też nie zależy, żeby promować taką zawodniczkę, nie?
Mhm.
Więc ja będę patrzył, na pewno będę zerkał, czy ty trenujesz, ale swoimi sposobami, a nie, że wiesz, będę sprawdzał obecność, czy ty byłaś na treningu, czyli bym miał kontakt z trenerem.
Mhm.
Nie mam na to czasu. Jak komuś nie zależy, to ja też nie chcę marnować na niego czasu. Tak jak było z Soroko. Soroko w końcu pokazał, że jednak chce, a tak to ja już byłem w stanie, pomimo że bardzo lubię tego chłopaka i widzę w nim potencjał, to były już takie momenty, że powiedziałem, dobra, wyjebane, no my nie będziemy dla zawodnika, skoro on nie jest dla nas.
Mhm. Mhm.
Wiesz, skoro miał tam odpały, że kurwa poleciał w te używki, nieużywki, to mówię, kurwa, po co my mamy inwestować w zawodnika, skoro on nic dla nas nie robi.
Mhm. Dwa ostatnie pytania. Tutaj na backstage'u po pierwszym panelu doszło do starcia ochroniarza, niedoszłego ochroniarza Murańskiego z Piotrem Kałuskim. No, wyglądało to dosyć efektownie, bo padli na siebie i no, doszło do takiej wymiany, że myślałem, że z jednej osoby mogłaby się stać krzywda. Nie uważasz, że to trochę za daleko poszło?
Nie widziałem tego, więc ciężko mi to ocenić. Nie wiem, czy za daleko. Ja nie wiem, jakbym się zachował, zależy, jaką mają do siebie złość.
Mhm.
U mnie, ja jak prześledzę swoją karierę, to różne sytuacje miałem.
Okej.
Wiesz, siedziałem sobie, podbiegło mi, kurwa, mój rywal z kolegami mi zajebał z tyłu, więc różne akcje były.
Mhm.
Jakoś sobie radziłem, więc każdy niech sobie radzi jak chce.
Mhm.
Nie wiadomo, czy mu zawinił.
Okej. A czy ty, postać Sadka TV, chciałem się zapytać, czy on jest brany pod uwagę do walki na Prime, bo dzisiaj tutaj też bił się z Push Barberem, było zamieszanie z jego strony na backstage'u.
No tak <laughs> mocno szuka atencji, że możliwe, że damy mu w końcu szansę. Pisze do mnie, ale no tak wydawało mi się to cringe'owe. Dalej mi się to wydaje, że tak na siłę. Nie jestem za tym, żeby tak na siłę.
Dawać szansę.
Mhm.
Będzie ten Freak Talent Show, który tworzę i tam będzie szansa na charyzmatyczne osoby, a nie tylko, że przyjdą, kurwa pozaczepiają, wiesz, poudają, a w walce nic. No bo Sadek jednak w walce nic nie pokazał. Tak samo na przykład Robalini. Ja ci powiem, że jakby on, nie wiem, w pierwszej rundzie z bagietą się położył, to ja bym go wyjebał z federacji. A mi naprawdę, mówię, kurwa, dobra, kondycji nie miał, umiejętności może miał za małe do bagiety, ale kurwa starał się.
Mhm.
Dopóki mu kondycji starczyło, walczył.
Jeżeli chodzi o właśnie postać Sadka, to z tego tutaj ludzie, dziennikarze mówią, że on podchodził do dziennikarzy i mówił, ej, zaraz będę go uderzał, chcecie to nagrać? Że do takiego stopnia już to podchodzi. I nie wiem, czy widziałeś, tutaj akurat udało mi się, on chciał wystartować do pusza, a po prostu sam oberwał z liścia i ją wyłapał i za chwilę już mieli go ochroniarze. I co ty w ogóle o tym sądzisz, że on na tyle tutaj mówię, że szuka atencji, że pyta dziennikarzy, czy chcą to nagrać, ochroniarzy, że będzie to robił, tak jakby...
No to nie, no to dobrze, że mi to mówisz, no to jednak się...
Znaczy ja takie rzeczy tutaj słyszałem, wiesz, między dziennikarzami, też nie chcę, żeby było to potwierdzone jakaś informacja.
No. Nie, no to słabe, no to ja nie jestem za tym, żeby takie, kurwa, no nie lubię, ja lubię naturalność taką. A wierzę, że no nie trzeba zawsze dymić, bo ja nawet z Popkiem, ale szpileczki mu powbijam, czy nawet to w żartobliwy, on wie, że no niby mamy normalne relacje, ale jak mu coś tam bije, wiesz, powiem o tym mruganiu, to i tak widać, że go to gotuje i widać, że te napięcie.
Mhm. Okej.
Można w inny, ciekawy sposób. Jest naprawdę kilka person w tych freak fightach, które można naśladować.
Mhm.
Jak ktoś mi właśnie mówi, że o kurwa, Kasjusz, ale nie każdy jest taki jak ty i dymi. Ja mówię, kurwa ty, Murański jest, jest Pasut, jestem ja, jest Bagieta, jest Robalini.
Mhm. Mhm.
Każdy ma inny pomysł na siebie.
Mhm.
Można kogoś naśladować, wiesz.
Okej.
Nie trzeba zawsze dymić. Trzeba mieć charyzmę.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Widzimy się na kolejnej konferencji.
Dzięki. Cześć, hej.
Dzięki bardzo.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.